Stara kobieta wyznaczyła w całym domu sztywne granice za pomocą taśmy. Już wcześniej ostrzegła mieszkającego z nią studenta, że wchodzenie do czerwonych stref jest całkowicie zabronione. Żółte strefy były przestrzeniami wspólnymi, otwartymi dla wszystkich, a niebieskie były jej prywatnym miejscem, do którego nikt nie miał wstępu. Taśma wyznaczała granice nawet na lodówce, szafkach, a nawet na zlewie. Oprócz podziału przestrzeni miała jeszcze jedną dziwną zasadę: nie pozwalała chłopakowi korzystać z domowej łazienki. Ponieważ całe życie była sama, nie mogła znieść myśli o dzieleniu toalety z obcym mężczyzną. Problem w tym, że chłopak miał jedną dużą słabość: muzykę. Zawsze, gdy się stresował lub denerwował, natychmiast musiał iść do łazienki. Kiedy kobieta szukała współlokatora, w ogłoszeniu napisała, że lubi mieszkać z osobami w wieku jej wnuka. Jednak prawda była inna. Jej charakter był znacznie surowszy, niż chłopak się spodziewał. Mimo to znosił wszystko, bo czynsz był bardzo niski, a on musiał opłacić swoje studia. Żeby trochę dorobić, zgodził się sprzątać puste pokoje, dokładnie je myć i przygotowywać do ponownego wynajmu. Pewnego ranka obudziło go głośne pukanie do drzwi. Stara kobieta kazała mu natychmiast posprzątać wspólne przestrzenie. Kilka godzin później, gdy skończył, ku jego zdziwieniu, kobieta przygotowała mu śniadanie. Nie było wybitne, ale darmowe, a to mu wystarczało. Tego samego popołudnia odwiedziła go koleżanka z klasy i poprosiła, by przez kilka dni zaopiekował się jej szczeniakiem. Nie zdążył odmówić, wcisnęła mu pieska w ramiona. Chłopak wpadł w tarapaty, bo mieszkał z bardzo surową starszą kobietą. Samo stanie z psem pod drzwiami było dla niego stresujące. Nagle szczeniak zaszczekał, a kobieta od razu otworzyła drzwi. Chłopak szybko wyjaśnił, że to tylko na kilka dni. Kobieta była absolutnie przeciwna trzymaniu psa w domu. Wtedy chłopak obiecał, że szczeniak nie zrobi żadnego bałaganu, a on sam przez cały kolejny miesiąc wykona wszystkie prace domowe. Taki układ ją przekonał. Kiedy chłopak chodził do szkoły, to właśnie ona musiała zajmować się psem. W rzeczywistości wcale nie była twarda z serca, po prostu przywykła do ukrywania uczuć. Gdy nadszedł dzień oddania szczeniaka, wyraźnie było widać, że sprawia jej to przykrość, choć udawała obojętną. Ta drobna iskierka ciepła szybko zgasła, a w jej domu znów zagościła samotność. Sąsiedzi doradzili jej, aby traktowała chłopaka jak własnego wnuka. Dzięki temu pozbyłaby się samotności i poczuła ciepło rodzinnych relacji.